Cześć, z tej strony Gofer, a w dzisiejszym odcinku pogramy sobie na rapy.pl i przetestujemy, można powiedzieć, że event walentynkowy, ponieważ ja to wczoraj co prawda grałem, dlatego mam jakiekolwiek itemy i dlatego mam 96 milionów. No po prostu, o, fragmenty kosmosu, to fajne. No chciałem zobaczyć, bo zobaczyłem, że jest jakiś event, no i całkiem fajny, powiem wam. One kosztują, nie, to nie robimy tak, tak. Ja sobie patrzę od najmniejszych. Wczoraj kosztowało 15 milionów. <laughs> Oż do jasnej. No to widzę, <clears throat> że całkiem nieźle. To sobie wystawmy po... Nie, 20 tam pisało. No to sobie za 19 sprzedajmy. 2, 3. Dobra. Ale ogólnie te fragmenty strasznie szybko schodzą, chociaż teraz mogą trochę, może to trochę dłużej zająć, ponieważ jest mniej ludzi, bo jest trochę wcześniejsza godzina. Chcę sprawdzić, czy jeden hełm, najmniejsze ceny, a właśnie tu są te główki, ile teraz one warte są? Okej, trochę chyba z ceną, nie, nawet wzrosły z ceną. Dobrze wiedzieć, bo wczoraj je co prawda sprzedawałem taniej o wiele. Okej, ten hełm, bo wczoraj go sprzedają, ten hełm i o, już się sprzedało chyba wszystkie. 10 milionów, 7 milionów. Nie, no to chyba to, nie, na pewno trzy czerwone serca to są wzrosły z ceną, widzowie. Bo wcześniej kosztowały 10, nie, ja je sprzedawałem za 10 albo więcej. Nie, jakoś około 10 milionów, więc przez jeden dzień dużo się zmieniło. Mamy 134 miliony. Bym chciał w sumie lepszy mieczyk ogarnąć. O, ceki są. To weźmy naszą główkę, okej. Ale nie ma happy hours. O, do jasnej, to ja nie chcę. To ja odkładam moje rzeczy, bo jak są happy hours, to jeszcze git. Ale jak ich nie ma, no to problem jest, to powiem. Bardzo duży problem. Odbierzmy sobie kita, żeby mieć lepsze item, znaczy jakiekolwiek dobre itemy, jakiekolwiek item. Ty, jak tu praktycznie nikogo nie ma. Aha. Te widzowie, tu praktycznie nikogo nie ma. Aha, to jest wymaksowany typ. A ja zobaczcie, co straciłem, jeszcze lagi mam. No dobra, problemy są. Ale miałem tam normalnie dwa fragmenty, coś się dzieje. Okej, jest dobrze, bo tam prawie nikogo nie ma. Dobrze wiedzieć, naprawdę, pełno osób jest na AFK. A ja muszę poczekać, aż mi się załaduje, bo mam lagi. Ale sobie zobaczmy w ogóle na rynku, ile kosztuje jakiś lepszy miecz, bo ja mam 21, tylko go mam schowany.
Bronie, najmniejsze ceny. No bo tutaj jakieś... Nie chodzi mi na przykład o 22, jak mam 21, tylko o coś w ogóle lepszego. Nie no, te 22 kosztują trochę... No, mniej chyba niż wczoraj znalazłem, tutaj są ceny, ale ja poszukuję lepszych. Nie no, bo 23 i tak dalej. O, 80 milionów. Nawet mogę całą kasę wydać na miecze. Ej, no nie są takie jednak drogie, jak mam już trochę więcej kasy. Bo się sprzedawało... Ojej, 700 milionów. O, już do jasnej. <laughs> 300 milionów. No tu już nie mam budżetu, widzę na te miecze. 120, 140. Okej, a sprawdźmy sobie, jakby kosztowało ile ulepszenie z 22 na 22 na przykład. Jeden taki. Okej. Ile on kosztuje? 16, okej, a na dwie... A 8 takich ile kosztuje? Sprawdźmy. Okej, no to by całą moją kasę kosztowało, okej. To jednak nie ulepszamy. Wpiszmy sobie też kosz. Nie potrzebuję tych itemów. No i idziemy na Warp Walentynki, bo tam da się ogromne ilości kasy zarobić, widzowie. Ja postaram się, bo ja zawsze robię tak, że po prostu jak najszybciej się wkopywałem i to tyle. Na tym polegała moja taktyka. A więc lecimy. Nie biorę mojego kilofu walentynkowego, bo... O, nie mogę otworzyć, za 4 godziny mogę. Ale tu w ogóle ludzi nie ma. Ale nie ma owieczek w ogóle. Okej, to się wkopmy po prostu i tyle. No i jak będziemy w kopalni, no to będziemy łatwiej farmili, nie? Tyle. W ogóle nikogo... Ej, to dziwne strasznie. Bo wczoraj to było tyle ludzi, ale trochę grałem później. A teraz jest, no, godzina 11, to i tak jest nie jakoś późno, ani jakoś wcześnie. Więc ciekawe. Dobra, to ja, widzowie, pokopię i widzimy się, no jak będę miał dużo tego wszystkiego, nie? Widzowie, umarłem, a miałem pełno staków. Ale to pełno. Miałem dobre, nie, 6 staków ponad. Nie, jak nawet 7, nie, 6 staków miałem. Tu jest jeszcze jakoś 10 tych serduszek. Co to jest? A skąd mam 2 staki?
One zostały? Wczoraj mi nie zostawało w ogóle. Nawet na Happy Hours. No to jednak nie straciliśmy wszystkiego. Ale dobrze. Aha. Tak, wywaliło mi Minecrafta. Dobra, widzowie, zobaczymy teraz, ile będę miał łącznie tych poziomu drugiego. Tutaj sobie idziemy i no 9. To nie jest jakoś super dużo, bo tutaj potrzebujemy. A nie, ja miałem jedynkę na szczęście kilof. To dużo mi ułatwiło. A tutaj potrzeba stack taki. A najlepiej jakby się miało. No to, albo to jeszcze jest git. Jeśli chodzi o te wszystkie itemy, które są do wydrobienia i tak dalej. No, więc żeby zdobyć no całkiem niezłe te itemy, czy te serce, no to trzeba trochę pokopać. No ale właśnie po to lecę na dół, żeby pokopać. Okej. Tu prawie nikogo nie ma. Jakbym się wkopał tutaj i lecimy. O, od razu. Okej. No to lecimy, widzowie. No to pokażę wam to, jak już trochę wykopię, albo uda mi się przeżyć i wrócić z tym wszystkim. Mam nadzieję, że tak będzie. Właśnie, właśnie kupiłem sobie buty lepsze o dwa poziomy i o trzy poziomy lepszą klatę, więc myślę, że dobrze. I teraz chcę sobie ogarnąć jakiś nawet trochę lepszy, ale słabszy mieczyk, bo chcę tutaj mieć taki Fineasza. Nie no, Fineasza za 10 milionów myślę, że będzie git. No można nawet założyć sobie seta trochę Fineasza, żeby, wiecie, jak ktoś mnie zaatakuje, żebym nie umarł po 2 sekundach, więc no, lecimy. <clears throat> Ale już widziałem jakichś typów wcześniej, jak skakali, ale nie ma. A w ogóle nie wiem, czy owce zostały wyłączone, czy co, ale chyba tak. Chyba dopiero są później. Lecę jeszcze raz, bo jakby to powiedzieć, zostawiłem kilo. Czy ludzie na mnie skaczą? Okej, pokonamy go. Na hita. Nie, nie na hita. Zabiłem. Nie, kto to? Zabiłem. O do jasnej. O do jasnej, zabiłem. Nie wiem, jak to się stało. Tralalalala. Uciekam, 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 uciekam. Chować się, chować się. Tego jestem pewien, żeby się chować. Nie udało mi się. Wcześniej zabiłem dwóch typów, a umarłem 60 razy, więc. Dobra, próbujemy, nie. Straciłem to wszystko. Nie wszystko. Coś mi zostało. Widziałem hełm Tobiasza. Ojej, się przestraszyłem, widzowie. To była panika, bo nie wiedziałem, że zabiję kogokolwiek. Jakie będę miał itemy?
Okej. Okej. No słabe, powiem wam. No bo to większość skita jest. Dobra, to sobie załóżmy. Tobiasza możemy założyć. No i do kosza reszta, no bo to mi się... No dobra. Wyrzućmy, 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 wyrzućmy. Thunder szczyta se nawet zostawię. No dobrze, że nie brałem jednak lepszego kilofa, bo przez chwilę o tym myślałem. Okej, przynajmniej nie straciłem swoich itemów. To też dobrze. Dobra, widzowie, znowu oczywiście lecimy kopać. No bo co mam innego robić? Co prawda straciłem mieczyk za 10 milionów, ale to nic. To się odrobi bardzo szybko, bo jak on sprzedał te moje wszystkie rzeczy, te serduszka, to bym miał kilka razy więcej. Ogólnie to kosztuje jakieś 20 milionów, to tak na około 30, bo tam nie ma teraz tego, więc sobie ja wystawię za, załóżmy właśnie 10 milionów od sztuki. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, dobra. Wystawiamy sobie takie trzy, a tamto jeszcze zostawmy, bo nawet jutro może być trochę droższe. A to w ogóle nic nie jest warte, więc nie mam po co wystawiać. Dobra, no to ja w sumie mogę zmienić CH? Czy nie mogę? Nie mogę. No dobra, to ja w sumie idę na spawna i widzowie, patrzcie, mam kolegę. Aha, no dobra, to tego zabijamy. Dobra, próbuję trafić. Zabiłem! Zabiłem, zabiłem. Okej. Dobra, jest dobrze, widzowie, jest dobrze, jest dobrze. Da się wywalać itemy? Nie da się, no to szkoda. Coś mnie ścięło. Się przestraszyłem. Dobra, widzowie. Tutaj idziemy. Wiem, że tu są jakieś rzeczy postawione. Znaczy te bloki i rudy. Typie, ja się przestraszyłem tego typa. Naprawdę. On jest jakiś, nie wiem. Dobra, pójdźmy lepiej na Warp Walentynki, bo mamy trzy takie serduszka i nie mamy refów. A to by się przydało. No nie, tu jest pełno ludzi takich. Dobra. Wpiszmy sobie kosz, widzowie. Wyrzućmy niepotrzebne rzeczy. I myślę, że może niedługo zrobimy, jeśli ten odcinek wam się spodoba z rapów, że będę starał się zdobyć, nie wiem, jakieś super itemy albo po prostu, nie wiem, ileś tam kasy i w ogóle. Jeśli wam się to spodoba, ten odcinek, to ja na pewno z chęcią to zrobię. No i to będzie na tyle w tym odcinku. No i zobaczymy się w kolejnych.